Ja wiem, że jest trudno. Ja wiem, że jesteście zmęczeni. Ale tym bardziej chciałbym was prosić o jeszcze większy wysiłek, o jeszcze więcej w wspólnym działaniu, aby ograniczyć wirusa. Zostańmy w domu wprowadzamy teraz praktycznie w życie. W tym rozporządzeniu będzie obowiązywał zakaz wychodzenia z domu poza naprawdę potrzebnymi sytuacjami. Kiedy idziemy do pracy, kiedy idziemy do sklepu, do apteki, do lekarza, czy dzwonimy do lekarza, postarajmy się dzwonić, a nie iść do przychodni. Również takie sytuacje niezbędne jak wyprowadzenie psa, czy po prostu przejście się, oczywiście są dla nas wszystkich, dla naszego zdrowia psychicznego również potrzebne, ale to nie oznacza, że mamy się gromadzić na placach, to nie oznacza, że mamy iść na plac zabaw z dziećmi.